In four hundred meters, turn sharp left.
Jak sobie chcę właśnie zrobić jakiś pojazd równiutko dziewięćset osiem. Równiutko. To było S dwa czy S jeden?
Tak, S... Jak?
Turn sharp left.
S dwa czy S jeden to było?
Te wyzwanie S dwa.
No.
Tylko jak zrobisz sobie pojazd w klasie e, e, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, to będziesz miał klasę X wtedy.
Turn sharp left.
Nie, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem równiutko jest jeszcze S dwa.
Tak, a, a jeden punkt więcej masz już klasę X.
Nie, to ja, to, ja tego przypilnuję.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
O, niebieski jest blisko, to tam
Turn around when it is safe to do so.
Dobra, zaliczone. Chyba, nie wiem.
Co za...
Jakie? Co? Czekaj, mam, jaki mam wynik? trzydzieści cztery sek sekundy i sto setnych. Okej, okay, brakowało mi? Czekaj, brakowało mi. Sekundy mi brakowało. A, musi być trzydzieści pięć, dobra.
Czekaj, to już sobie może te Bugatti podciągnę, bo zostały cztery punkty.
Turn right.
To...
Turn sharp left. Turn sharp left.
Nie rozbijaj się, nie rozbijaj się.
Turn around when it is safe to do so.
Kurde.
Recalculating route.
Nie, nie, murek, zasrany murek. Nie zrobię.
Turn around when it is safe to do so.
A, tak, sekunda brakowało, wiem o czym gro. Kurde. Mm.
Turn around when it is safe to do so.
Dobra, już tam cisnę do ciebie.
Gaz, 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 gaz.
Nice!
Jest!
No two Trailblazer runs are ever quite the same, am I right?
Uff. Jest losowanie.
Ja myślałem, że to musi padać deszcz, żeby...
Nie, nie, po prostu musi być pora deszczowa, czyli jesień. Zobacz, jakieś pieniążki. O, będzie... O, no dobrze, patrz przy okazji.
E... Aha, dobra.
Hmm?
Nie, bo mi trasa, niebieska linia pokryła mi zieloną, czyli trasą grupy.
Tak, możesz to wyłączyć, bo troszeczkę ten rozprasza.
E, jak wiem, szybciej.
Jak?
Czekaj. O dwanaście sekund szybciej. Co, co, co? A, to trzeba w czterdzieści pięć sekund, czy jak?
Tak, trzydzieści pięć sekund. Musi być powyżej trzydziestu pięciu sekund.
Czyli mniej niż czterdzieści pięć.
Więcej.
Mniej. Poniżej, powyżej.
Więcej. Musi być, po, musi być powyżej. To nie jest im mniejszy czas, tym lepszy, tylko im większy czas, tym lepszy.
Im dłużej, tym lepiej?
Iż, bo cza-, czas leci do tyłu, co nie? To musisz, im szybciej przyjdziesz, tym lepszy czas będzie. Bo ja na przykład mam wynik trzydzieści sześć i trzysta. Więc po prostu nie możesz zejść poniżej trzydziestu pięciu sekund. Ojej. A zdążyłeś.
czterdzieści... czterdzieści pięć, trzysta.
O, na styk.
Super losowanie. Uwaga widzowie, oto wielki moment. Zarobi trzy razy. Centrum uwagi sto dwadzieścia pięć tysięcy i Ferrari F D F. No, jakiś wiara, jakiś komplet w miarę.
Ja dostałem tysiaka, sto, sto siedemdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt.
Pięć, pięć nowych samochodów dzisiaj odkryłem. Maverick X, Ferrari, ten Falcon G T, Elan Sprint i W R X S T.
Nice. Okej.
Odbierz nagrodę. tysiąc P D. Dobra, co dalej?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Te pięć świetnych umiejętności to się zrobi z Warlike'iem, jak wróci oczywiście.
Tak.
Bo to...
O, o ile wróci?
Tak. Współpraca, szmato.
Mm. Dobrze.
Nie! Zapierdalasz. Nie wiem, czy są jakieś ograniczenia, nie spojrzałem.
Zaraz zobaczymy.
Akurat mamy A, chyba A osiemset.
O!
Ograniczenie jest A osiemset chyba. Tak teraz patrzę po ofertach wyboru, wjazdu, do jeżdżenia, po torze, Forzie.
W ofertach. A pojadę, pojadę czymś innym. A widzę, że taka zamiana troszeczkę. Zostaw to. Już, poszedł.
Osób.
E, co to było?
Nie wiem.
E, czego jestem pod mapą?
Okej. Jakaś nowość.
Może to tak kamera tylko. Nie, to
Nie, byłem, po, byłem pod teksturą i Big So...
ja też, ale to wina kamery była. Y Co mi wyhamowało?
Nie wiem.
Co mi kurwa hamuje? Okej, coś było pod teksturą, że mi wyhamowało.
Okej. Okay.
No jedźże, parchu!
Dlaczego to sto... Bo... Zapatrzyłem się na siebie i się wyrąbałem. Super, będziemy powtarzać.
Chyba tak.
Chociaż... O, dzięki, bo cię, że cię whamowałeś.
Co ten Hutibal ma za auto? Kurwa, jakaś Warszawa wyglądało.
A nie wiem, nie wiem.
Muszę, nie, jak będzie tabelka, jechał, bo ja, ja to chcę.
Ten mój.
Nie, ten Hatibal jechał czymś zielonym.
No nie przyjrzałem, nie przyjrzałem się, bo go wyprzedziłem.
Ale takim z jakimś z lat czterdziestych.
Okej.
No kurwa, z tą barierką pierdol, no jedź! Brum, brum, brum do przodu. Brum, brum, brum do przodu. Otrzesz się od, od, od barierki, już ci auto.
Tylko jest środkiem drogi. Ja wiem, że Warlike'a nie ma, ale mógłby się postarać troszeczkę.
Co musi?
Postaraj się troszeczkę. Ja wiem, że Warlike'a nie ma. Warlike nawet tego nie wygra.
Fakt, jak like, jak like jest, to nie ma sensu się starać, tak? To chciałeś powiedzieć.
Nie, jak, nie, jak był Warlike, to żeś się starał go wyprzedzić.
Bo nie, nie jechałem po jakiejś gównianej mapie. Kurwa.
Czy ja wiem, czy gówniano? To jest jak trasa jakoś nie jest jakoś wybitna. Ale ten mój samochód jest fajny akurat. Fajnie się jedzie.
A! Opony zasrane.
Ople zasrane?
Opony zasrane. Zahaczyłem o krawędź opony i ten. Wyhamowało mnie.
Z tą krawędzią to weź ślub, a nie.
<laughs> Nieumyślnie to było, okej? Mm. I tak przyjemnie, walka nie ma, wygrałem.
Jest! W ostatniej sekundzie.
<laughs> Nice.
H, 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 Hannibal. Morris Minor E.
Okej. Okay. Ej, wygrana. A losowanie było do wygrania, okej.
Tak.
Aktywuję to losowanie.
Ja też. Najpierw miałem zwykłe, czterdzieści pięć.
Mm.
Aha, przez to, że miałem losowanie zwykłe
Aha, to nieźle.
już
Dobra, i co mi wypadnie? Pomarańczowe płócienne buty B M W M pięć Nissan dwieście trzydzieści S X. Super.
czterdzieści pięć tysięcy, tysiąc koron i dziewięćset jedenaście turbo z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego.
Wow.
Co tu jeszcze? O, są jeszcze jedne.
Mhm.
A osiemset samochody z otwartym dachem?
Cabrio, cabrio, cabriolet.
<laughs> Myślałem, że zaśpiewasz cabrio, cabrio, cabrio.
<laughs> Okej.
Zamiast takie, wiesz, ja się tepnę do zielonego.
Dobra.
Takie, zamiast Pedro, Pedro, Pedro to cabrio, cabrio, cabrio.
A nie myślałem o tym akurat.
A ja tak, jak się zaśpiewał cabrio, cabrio, cabriolet.
Cabrio, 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 cabriolet.
Już nie ma tu takiej mocy.
Wiem. Ale przez ciebie utknąłem teraz tę piosenkę w głowie. Ej, kawał drogi. Druga, druga część mapy.
Sortuj według typ samochodu jest coś z otwartym.
Czekaj. Ograniczenie. Ograniczenie A osiemset. Coś tam powinno być.
Ale jest zakładka z otwartym dachem?
Był. W sensie będą wszystkie kabriolety, które są dostępne.
No dobrze, ale ja chcę mieć A osiemset. Muszę zobaczyć, czy mam A osiemset kabriolet.
A właśnie jak to sprawdzić teraz ten?
No właśnie o tym mówię.
To wiesz co, mam taki pomysł. Znaczy pewnie to i tak nie wypali, ale... Odpalić wyścig i sprawdzić, jakie są pojazdy.
No.
I wyjść.
Moim, po moim, przy moim szczęściu to tylko wynajęty.
No, spra- no dobra, to, to tak, wchodzimy na ży żywioł, czy patrzymy?
Albo znajdźmy kabrioleta w garażu i przeróbmy go na osiemset.
Tylko ja, wiesz ile ja mam aut? <laughs> Mam, ja mam ponad pięćset aut.
Patrz! No, jedź, jedź w bok i patrz, gdzie masz szmatę.
Mam, mam tak, mam, mam tak, ze szmatą mam Aparta, Aparta sto dwadzieścia cztery Spider, to już pierwszy jest. Eee, ne. Jest y, Austin, y, jakiś sp, sp, Sprite, jakiś Sprite M K jeden, M K jeden chyba, rocznik pięćdziesiąty siódmy, ósmy. Ciekawe, czy się liczą te, te zabawki torowe, czy się też liczą, bo one są jakby, mam jedną bez dachu.
Nie wiem.
Więc ja bym, ja bym, ja bym na próbę bym odpalił ten wyścig i sprawdził, jakie są pojazdy. Tak ogółem.
Okej.
Bo to za dużo pojazdów i dużo szukania jest. No. No, na przykład, na przykład Corvetta wersji Barbie film jest też. Albo Corvetta wersji Horizon, albo zwykła Corvetta. <laughs> Jakoś Corvetty nie chcę brać. Znaczy, mógłbym wziąć.
Okay. E, mam trochę tego.
O! Kurde, nie wiem co wziąć. Jaka nawierzchnia w ogóle będzie, bo tak...
Dobra. Z Lambo.
A zasz... A zaszaleję. O. Ale co pomyśleliśmy, widzę.
Dlaczego mi się jeszcze nie... No! Ja jebie. Miałem więcej opcji, a wziąłem...
Tak, też wziąłem.
Wyglądamy jak teraz jakie biedaki, kurwa, bo bior, bie, brali, wzięli auto, które wygrali.
Tak. Ja nie wiem, czy przypadkiem go po wyścigu nie złożę mu dachu.
Ja mam rozłożony.
Ja też mam, ja też mam złożony właśnie dach. Ja nie jesteśmy najgorsi, widzę, okej. A złożony jednak ten dach jest, dobrze. Ja sobie chyba złożę ten dach lepiej. Co tu Jaguar robi, halo? Boże, co to za tor?
Jednak ten Lambo to był dobry wybór.
Tak, tak. O, jak się biją. Biją.
Wypierdalaj mu jednak.
Aaaa!
Ja pierdolę! No moje, a ten kurwa, a podjechał na dwóch kołach.
Wylecie, wyle,
Ja pierdolę.
wyleciałem z tras, z trasy wyleciałem. Nie, najgorzej.
Ale chłopie, ten podjechał na dwóch kołach za tobą, kurwa, i też widzicie.
Jak ja teraz wrócić? Halo, nie.
Ja pierdolę.
No nie. Zrobiłem popis i zrąbałem, no.
Ja pierdolę. A najlepsze, że się akurat... Chyba i to...
A, zablokowałem się, świetnie. Jakie uwielbiam tekstury w tej grze. Mały daszek. Mały pierdzielony daszek. A ja się zablokowałem, no.
Już wiesz, dlaczego to wyścig bez dachu.
<laughs> Ale czy mam dach rozłożony? A na dachu nie mogę zmienić, bo nie stoję na równej pozycji. A w wyścigu nie mogę zmienić w ogóle dachu. Dobra, rozumiem. Mogę go wrócić na tor? Aha, nie mogę. Dobra, musisz... O, dziękuję, gro, dziękuję, dziękuję. Tylko czemu ten checkpoint był tak daleko?
Ja pierdolę, a ja akurat się odwróciłem do... Walczyć. A ten bot, ty to tam chuj, ale ten bot jechał koła, ta mróweczka.
<laughs>
Ja pierdolę.
No, no nie, dwa okrążenia, to może was dogonię. Dobra, chyba tak za mocne auto wziąłem. <laughs> No. Nie wiem, że coś wyleciało.
Uwaga na, uwaga na barierki są.
Nie wiem, że tam.
Ja się chciałem odbić od barierki, myślałem, że...
Ale barierka się od siebie, jak rozumiem.
Ja już zjebałem też.
Okej. Czyli po, będzie powtarzanie, dobra.
Znaczy ja nie wiem, czy nie będzie tu jeszcze wtedy trzech.
A nie wiem.
Dobra, mam tak szybką furę, że może to ogarnę.
No szybka pora, szybką furą, tylko te zakręty są...
Tak, ale boty też wyhamują. Boty hamują przy tych zakrętach, ale ja na i dostaję w pizdę.
Ojeju. No to tym bardziej was nie dogonię, no okej. Właśnie was od góry min.
Mój spoiler!
I to zrobiłem spoiler przy tym wyskoku. Dobra. Widziałem tu dwójkę daleką, więc może ich dogonię.
No tylko teraz, żeby nic się nie wyrąbać. Jeju, nie niść! Trochę ta prosta jest myląca, bo jeśli człowiek rozpędzi. O mój. Gdzie krzaki? Zostaw te krzaki, no. Co ty, Goliat jesteś? O, pięknie, pięknie.
Nie obracaj! Nie! Obróciłem już przed samą metą.
Oh shit. Kurde. Spróbuję tylko długo wyprzedzić. Nie, a, górne kamienie, no. No. Dobra, nie wyprzedzę ich jednak, będziemy powtarzać. A! Te barierki były zniszczalne? Super. Dobra. Nieważne.
Ostrzegałem.
Bo na ten most wjechałem i myślałem, że ten...
Ja też.
A. To, to raczej była mapa gracz, więc pewnie nie będzie drugiej mapy.
Aha, było tylko jedno.
No.
Double. Jak sobie złożysz dach, będzie szybciej jechał.
Tak. Jaguar wygrał. No.
Dziwne.
Aha. Aha. Myślałem, że będzie jakaś animacja składania dachu, a tu guzik.
Nigdy nie było.
Jest. Przy, przy, przy jakimś Ferrari właśnie jest ta animacja, że się dach... Od, że tylna klapa się otwiera i się dach składa.
A bo to jest po prostu ściągany dach, takie płyty, wiesz. Będę teraz to samo, ale teraz muszę, muszę się skupić bardziej. Nie. Nie mam dachu, będę, <laughs> będę szybszy. Tylko te szyby są.
Tak.
By się nas założyły tylko.
Tak jak w tym w G T A jest ta korwetta stara, najstarsza też ma te szyby nieściągane takiej.
Tak. W, w sumie w tej Dince S dwadzieścia można tę szybę złożyć. W sensie jak dach się składa, to się szyba, szyby się składają też.
To nie wiem, bo ja nie mam jej zrobione na kabel.
Okej. Znaczy ja nie mam, ja nie, ja nie mam jej zrobione kabrio, tylko mam tak, mam tak zamontowane, że jak klikam składanie dachu, to mi się szyby obniżają, ale dach mam cały czas. Taki bug, taki bug mały, no.
Aha.
Trzecie la...
O kurwa!
Czekaj, więcej Lambo, co jest?
No właśnie.
Ich nie było wcześniej, halo.
Tego, te, tej terenówki też tu kurwa.
No. Da, feralny zakręt uważaj.
Dobra, mnie tak samo już wyjebało na, na kamieniu, tak? Wyjebało cię na kamieniu.
Ja tylko, ja tylko się obróci, ja tylko spojrzałem do tyłu.
Ale ja jestem aż tak, aż tak, aż tak fajnie.
A mówię, uwaga, zakręt feralny.
Nie wiem, bo ja nie miałem tego.
Ja, się, ja na nim zacząłem, uczyłem się latać.
Boż.
Jezu. Nie trąb. Bo tu nie wypaść. Bo tu nie skrócić, tu nie skrócić, bo te kamienie zasrane.
Znaczy jak dobrze trafisz, to skrócisz, a
Tak, tylko ja miałem dwa razy tak, że mnie po prostu wyrąbało.
jeden, jeden, jeden do pięciu.
O. Cicho. No o. Kam- <laughs> Widziałem ten skok.
Ale że tobie się udało i akurat centralnie za...
Tak. Prze- Przestań robić. Ja już następny tym cię zniszczyłem, widzę. Prze- przestań robić impresję. Oni się na dole tam widzę, że jadą.
A u mnie masz złożony dach, wiesz?
Ja złożyłem, zło- ja sobie złożyłem tak właśnie. Boże.
No kurwa!
No nie! Jeszcze to widziałem niestety. No. Nie skrótem. <laughs> Przestań to robić.
Dlaczego?
Bo na razie ty wypadasz, a nie ja. A!
<laughs> Jak się uratował?
Nie! Mój spoiler, mój spoiler, nie!
Wezmę sobie, będzie pasował.
No niestety tak. Nie trąb? O, mówiłem nie trąb, no. Roland się wyprzedził.
Nie?
A chwilę byłeś trzeci, widziałem. Nie dam się... O, bokiem pojechałeś, dobra. Mam to. Ah. Czemu słyszę twój klakson nawet podczas podsumowaniu? <laughs> Boże. Jedyny poniżej piątej minuty widzę. O, Ostatnio nas taką presję czułem, jak żeśmy jeździli tymi kuprami.
B M W M jeden.
O. Losowanie widzę. Ale mam to auto. Mam to auto. Wulkan. Tak, chcę pieniądze za was.
Wolek zaliczyło nam ten wyścig i tak. Do playlisty.
Poczekaj, bo jego duma została urażona, więc...
Duma narażona?
Urażona.
A, skoro tutaj mam odkrytą drogę, a tę nie, nie zniszczoną, czyli jest w pewnym miejscu.
Dobra. Jeszcze osiem punktów do przepustki zostało. Czyli można, można tego triala zrobić. Tego golfa.